Szanowni Państwo, kilka słów, może takiej aktualizacji, co się dzieje w hodowli roślin Strzelce, co nowego u nas, przede wszystkim pod kątem hodowlanym. Sporo rejestrujemy, znaczy <laughs> rejestruje nam COBORU, sporo zgłaszamy, sporo udaje się nam uzyskać wpisów do rejestru. To silny zespół hodowców przekłada się na efektywną hodowlę. W tej chwili mamy 12 programów hodowlanych, wszystkie podstawowe zboża, tak naprawdę oprócz żyta ozimego, roślin strączkowych przede wszystkim bobik, tu już mamy rejestrację, ale mamy też w doświadczeniach rejestrowych i soję, i groch. Bardzo dla nas miła informacja z wczorajszej komisji rejestrowej zbóż ozimych. Historycznie zarejestrowano nam pierwsze dwie odmiany jęczmienia ozimego, także hodowla roślin Strzelce ze swoimi odmianami także wchodzi i na ten rynek. W ostatnich 6 latach zarejestrowano 70, tylko w samej Polsce zarejestrowano 72 odmiany naszej hodowli, a od początku powstania firmy jako spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, czyli od 2000 roku, aż 152 odmiany i to są dane do roku ubiegłego, ponieważ tak naprawdę komisja zbóż ozimych skończyła się wczoraj, więc jeszcze tego nie aktualizowałem. Duże przyspieszenie w ostatnich latach, przede wszystkim dzięki temu, że mamy coraz większe zaangażowanie w nowoczesne techniki hodowlane, które pozwalają przyspieszyć nam uzyskiwanie efektów hodowlanych w postaci nowych odmian. I proszę Państwa, mam nadzieję, że widać tutaj na tej tabeli, to jest wykaz wszystkich hodowców zbóż, którzy są aktywni w Polsce, którzy zgłaszają odmiany do rejestrów COBORU. W latach 2015-2018 zarówno zboża ozime, jak i zboża jare hodowla roślin Strzelce w sumie zarejestrowała 48 odmian i był to najlepszy wynik z wszystkich hodowców, którzy są w Polsce aktywni, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Do tej liczby należy dołożyć jeszcze ponad 10 rejestracji, które nastąpiły teraz w roku 2021. Co miło mi jest powiedzieć, jesteśmy już od kilku lat najbardziej efektywnym hodowcą na rynku nasiennym zbóż w Polsce. A skąd to się bierze? No to nowoczesne techniki hodowlane, dobry zespół hodowców, wszystko to kosztuje. W ostatniej dekadzie na same prace tylko stricte hodowlane zainwestowaliśmy wyłącznie z własnych środków prawie 100 milionów złotych. Przełożyło się to oczywiście też na udziały rynkowe. W tej chwili jesteśmy liderem w Polsce, jeśli chodzi o udział odmian w owsie. Tak samo w najważniejszym gatunku zbożowym, jak jest pszenica ozima, mamy prawie 20% udziałów. Podobnie w jęczmieniu jarym odmiany hodowli roślin Strzelce mają największy udział, 12,5%, jest to numer 1.
ale także pszenżyto ozime numer 2, Bobik, jesteśmy na drugim miejscu, czy tak ważny gatunek gospodarczy i bardzo trudny, ponieważ konkurujemy z całą zagraniczną hodowlą, rzepak ozimy mamy prawie 10%, to jest numer 5. To tak w takim skrócie aktualizacyjnym, ale dzisiaj skupię się na odmianach gatunków jarych, jako że właściwie pogoda już pozwala powoli wchodzić w pole, myśleć o zasiewach. W związku z tym kilka słów o najnowszych, najciekawszych odmianach i pierwszą z nich jest odmiana jęczmienia jarego Farmer. Ona też już była tutaj wspominana w pierwszej prezentacji w kontekście odmian na liście odmian zalecanych. Farmer bardzo fajnie plonuje zarówno w latach suchych, jak i mokrych, czego przykładem są wyniki z 2018 roku, kiedy mieliśmy jeden z bardziej suchych lat ostatniej dekady i wyniki doświadczeń w punktów doświadczalnych Soboru praktycznie wszędzie, przynajmniej poziom wzorca lub powyżej, maksymalnie aż do 113% w województwie mazowieckim. W 2020 roku również znalazł się w ścisłej czołówce najlepiej plonujących odmian jęczmienia paszowego w Polsce. Jak Państwo widzicie, we wszystkich rejonach bardzo dobre wyniki, przynajmniej 100% wzorca. Najlepsze wyniki tutaj ta część północna oraz południowy zachód do 110% wzorca. Co jest istotne i co też w pewien sposób przełożyło się na dobre wyniki plonowania, to to, że to jest najbardziej odporna na wyleganie odmiana jęczmienia jarego w Polsce. 7,4 w skali 9-stopniowej, odporność na wyleganie przed zbiorem. W roku 2020 ten problem wylegania można było obserwować w wielu lokalizacjach. Wiadomo, im bardziej wylegnięty łan, tym większe straty plonu, mimo potencjalnie wysokich możliwości. Farmer ten plon donosi aż do żniw. Także mamy zabezpieczone przynajmniej jedno ryzyko związane z uprawą jęczmienia, jakim jest wyleganie. Wysoka zawartość białka jest prawie 11,5%, dużo wyżej niż odmiany wzorcowe, co przekłada się oczywiście na wyższą wartość żywieniową. Dobra odporność na choroby grzybowe, wszystkie podstawowe choroby, przynajmniej 7,5 i wyżej, dzięki genom odporności na mączniaka genom MLO, tutaj odporność praktycznie pełna, bo 8,5 w skali 9-stopniowej. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę przy farmerze? Wysoka masa 1000 nasion, około 50 gramów, bardzo ładna gęstość 6 na 9, wysoka zawartość białka też podkreślałem i to, co jest poszukiwane w odmianach jęczmienia, niskie wymagania glebowe. Farmer sprawdza się także na stanowiskach lżejszych, bardziej piaszczystych, między innymi dlatego też, że ma podwyższoną tolerancję na okresowe niedobory wody, co pokazał na przykład w 2018 roku.
Nowością tegoroczną jest odmiana paszowa Adwokat. Odmiana, która bardzo wysoko i stabilnie plonuje w ostatnich 3 latach, z czego 2 były suche i bardzo suche, jak 2018 i 2019, a także optymalny rok, czy korzystny rok, jakim był rok 2020. Jak Państwo widzicie, wszędzie średnia z kraju 101, 104 i 102% wzorca, więc jest to odmiana stabilna i przewidywalna. To jest najważniejsze przy wybieraniu odmian do produkcji towarowej. W roku ekstremalnie suchym 2019 roku plony były od 94% na Dolnym Śląsku, tam akurat ta susza tak naprawdę nie wystąpiła, do 123% w województwie lubuskim, to jest stacja w Świebodzinie, a ten rejon z kolei był jednym z najbardziej uderzonym skutkami suszy, jaka wystąpiła tam 2 lata temu. Oczywiście w korzystnym roku 2020 także bardzo dobre plony do 108 czy 106% w Polsce centralnej i południowej. I co jest ważne i bardzo ładnie dało się zaobserwować w zeszłym roku, wyjątkowa odporność na wyleganie. To jest zdjęcie tutaj z poletek demonstracyjnych w Strzelcach. Bardzo duża ilość odmian niestety wyległa, bądź też wyległa całkowicie. Jak Państwo widzicie, Adwokat stał aż do zbioru, co bardzo ułatwia i przyspiesza żniwa. Krótko podsumowując, jest to w tej chwili numer 1 ex aequo, jeśli chodzi o plonowanie wśród odmian paszowych. Również bardzo wysoko był numerem 2 wśród odmian paszowych w bardzo suchym 2019 roku. Nie wylega, gęste ziarno, dużo białka, podobnie jak Farmer, nie ma dużych wymagań glebowych. To są dwie odmiany, które w tej chwili mamy jako nowości w gatunku jęczmień jary. Farmer jest już szeroko dostępny, Adwokat w tym roku przede wszystkim wchodzi do reprodukcji. W przyszłym roku, podobnie jak Farmer, będzie już dostępny na terenie większości kraju. Owies. W owsie, jak Państwo pamiętacie ze slajdu na początku z udziałów rynkowych, mamy bardzo silną pozycję rynkową. A z czego to wynika? No przede wszystkim to wynika z tego, że odmiany z hodowli roślin Strzelce plonują. Zawsze są w czołówce najlepiej plonujących odmian w doświadczeniach PDO Coboru. Proszę Państwa, tutaj jest od 2010 roku na żółto są odmiany strzeleckie. Pierwsze trzy najlepiej plonujące odmiany w kraju. Jak Państwo widzicie, w większości zawsze jesteśmy na podium, w większości jesteśmy na pierwszym i drugim miejscu. Trzecie też w dużej części jest okupowane przez odmiany strzeleckie.
Świetny zespół hodowców, doświadczonych hodowców, bardzo dobrze dobierane komponenty do krzyżowania. Wszystko to przekłada się na to, że odmiany te w Polsce, w polskich warunkach klimatycznych są doskonale plonującymi odmianami. Bingo i Kozak to są w tej chwili dwie najbardziej popularne odmiany w Polsce. Bingo ma numer 1 udziałów rynkowych, Kozak jest za nim, jest numerem 2. I na następnej tabeli pokażę Państwu porównanie Bingo i Kozaka z najpopularniejszymi odmianami konkurencji. Oczywiście nazw nie będę wymieniał, ale mamy powiedzmy dwie silne odmiany krajowe i również dwie popularne, mocno ostatnio promowane odmiany niemieckie i porównanie Bingo w ostatnich latach i Kozaka, jeśli chodzi o średni plon w procentach wzorca. Państwo widzicie w 2020 roku, czyli tym bardzo korzystnym, Bingo 98, Kozak 99, najsilniejsza konkurencja, żadna z nich nie była lepsza. Rok trudny, 19, 99 Bingo, 100% Kozak. Tutaj bardzo zbliżony poziom, jedna polska odmiana plonowała na poziomie Kozaka. Zagraniczne albo nie były jeszcze badane, albo plonowały gorzej. Bingo i Kozak nigdy w swojej historii, od początku rejestracji w PDO, średnie z kraju nigdy nie plonowały poniżej 98% wzorca i dla odmian z tak dużym stażem rynkowym jest to coś rzadko spotykanego. Jest to, tak jak tutaj napisałem, stabilność naprawdę godna uwagi. Poza plonem odmiany hodowli roślin Strzelce wyróżniają się też wartością. Przede wszystkim jednym z priorytetów naszej hodowli jest hodowanie odmian o niskim i bardzo niskim udziale łuski w ziarnie. Mamy oczywiście też odmiany zupełnie nieoplewione, ale to jest jakby inny segment owsa. I proszę Państwa, no bo chodzi o to, żeby z tego hektara zebrać przede wszystkim ziarno. To ziarno ma wartość żywieniową, energetyczną, plewa ma swoje pewne znaczenie, ale generalnie jest odpadem. I jedną z najniższych zawartości łuski w ziarnie to jest odmiana Bingo, ale jak Państwo zobaczycie, całe plejada tych głównych, nowych, wysoko plonujących odmian mają zawartość łuski dużo niższą niż odmiany, które mają jej w sumie najwięcej na rynku, bo odmiana posiadająca największy udział łuski to jest ponad 30%. No to jest te 3-4% to jest tak naprawdę tylko waga łuski, to nie jest rzeczywisty plon. Drugą ważną rzeczą jest to, że nasze odmiany wyróżniają się zawartością tłuszczu w ziarnie i to bardzo istotnie na tle większości odmian konkurencyjnych. Warto zwrócić uwagę, że odmiana najniższej zawartości na rynku ma tego tłuszczu 2 w skali 9-stopniowej, a nowość, która wchodzić będzie bardzo mocno na rynek w przyszłym sezonie, odmiana Rambo, ma aż 8 na 9. Podobnie Reflex, nowa odmiana, czy Bingo, która jest już Państwu znana od kilkunastu lat.
Co jest ważne, są to odmiany elastyczne. Przede wszystkim wynika to z tego, że są hodowane w polskich warunkach. One są hodowane przede wszystkim w centralnej Polsce. To jest rejon, gdzie też już to było wykazane, chociażby komentując lokalizację uprawy soi. Rejony, gdzie najczęściej występują susze. Wysokie temperatury, niskie opady, są to warunki stresowe. Tam też mamy zlokalizowaną swoją główną hodowlę owsa, stąd też ich elastyczność. Jeśli one świetnie sobie radzą w tych suchych, trudnych warunkach, dobrze sobie dadzą radę także w każdych innych. Przydają się do wszystkich poziomów agrotechniki. Wiele odmian jest z powodzeniem uprawianych w ekologii. Przykładem adaptacji jest kilka odmian, które są albo kluczowymi z naszego punktu widzenia, albo też mają potencjał na liderów rynkowych. No Bingo, proszę Państwa, świetnie się sprawdza od Hiszpanii przez Czechy, Białoruś po Litwę. Także mamy praktycznie 3/4 Europy pokryte jedną odmianą, a sami Państwo przyznacie, że warunki na Białorusi drastycznie różnią się od warunków uprawowych w Hiszpanii. Podobnie Pablo czy Rambo. Też w Hiszpanii świetne wyniki, są tam już w badaniach też rejestrowych, są też już w reprodukcji. Rambo w Niemczech bardzo dobrze, w Czechach, w Austrii zostało ostatnio zarejestrowane. Także trafiliśmy z genotypami, trafiliśmy z punktem hodowlanym i dzięki temu odmiany owsa ze Strzelec naprawdę gwarantują dobre wyniki plonowania w różnych warunkach klimatycznych. Co się oczywiście przekłada na zalecenia. Na zalecenia do uprawy przez Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych. I proszę Państwa, Kozak jest zalecany, jest najczęściej zalecaną w Polsce odmianą w 12 województwach. Zaraz po nim jest Bingo, 11 województw. I Bingo jest jedną z czterech zalecanych odmian w województwie kujawsko-pomorskim. A tu też chcę zwrócić uwagę, że w kujawsko-pomorskim jest wyjątkowo ostre sito, jeśli chodzi o dobór odmian na listę odmian zalecanych, ponieważ raptem jest ich tylko 4. W innych województwach jest nawet pod około 8-10 odmian owsa, co pokazuje, jak silne, jak mocne i wysokie kryteria muszą być spełnione, aby ośrodek tu z województwa kujawsko-pomorskiego wydał pozytywną rekomendację dla odmiany owsa. I proszę Państwa, od momentu powstania listy odmian zalecanych, odmiany owsa hodowli roślin Strzelce zawsze były najczęściej zalecanymi do uprawy na terenie całego kraju. Kluczowy produkt, największa odmiana na rynku i tak naprawdę jest jedna z najbardziej popularnych odmian w tej części Europy, to jest Bingo. Numer 2 w Polsce to jest odmiana Kozak. Stabilne plony, niska łuska, wysoki hektolitr.
Nawigator bardzo fajnie wychodzi w ekologii, najczęściej pod tym kątem jest kupowany. Też wysoki hektolitr, dobra odporność na choroby grzybowe. Wchodzi na rynek mocno Agent, tu dystrybuowany przez firmę Chemirol. Numer 2 Ex aequo w roku 2022, także niska łuska jako nasz priorytet i wysoka zawartość tłuszczu. W Agroloku możecie Państwo dostać odmianę o najwyższej masie 1000 nasion na rynku, a jednocześnie też będącą w czołówce plonowania odmianę Pablo. Pierwszy raz w tym sezonie numer 2 plonowania razem z Refleksem, razem z Agentem w zeszłym roku Refleks, dystrybuowany przez Poznańską Hodowlę Roślin i jej partnerów handlowych, a w przyszłym roku będzie już dostępna odmiana Rambo. Rambo, która jest odmianą o potencjale bingo. To jest odmiana, która ma wszystkie papiery na to, żeby zdominować rynek owsa w następnych latach. Świetnie i stabilnie plonuje. Była numerem 1 w PDO w 2020 roku, czyli tym roku korzystnym, ale proszę Państwa, z wynikiem 110% wzorca w ekstremalnie suchym roku była też numerem 1 w doświadczeniach rejestrowych. W 2018 z wynikiem 104, też suchy rok, była numerem 2 w doświadczeniach rejestrowych, czyli jest to odmiana super stabilna. Bez względu na to, czy jest rok mokry, czy jest rok suchy, Rambo zawsze będzie w czołówce. I tu mamy porównanie odmiany Rambo z wszystkimi najważniejszymi odmianami w tej chwili na rynku. Co dla nas jest istotne? Wyniki z poszczególnych rejonów. Trzeci to jest rejon województwa kujawsko-pomorskiego, między innymi, i odmiany konkurencyjne polskie, głównie i niemieckie. Wszystkie wartości na czerwono to są wartości poniżej odmiany Rambo. Jak Państwo widzicie, kolor czerwony zdecydowanie dominuje tutaj na ekranie. Nowość zarejestrowana w 2020 roku. W tym roku całość produkcji została przeznaczona do firm nasiennych na cele reprodukcyjne, żeby móc w jak największym stopniu udostępnić tę odmianę w przyszłym roku w stopniu C1 dla rolników. Numer 1 plonowania i w PDO, i rok wcześniej w doświadczeniach rejestrowych. Świetna zawartość tłuszczu, bardzo gęste, ciężkie ziarno, delikatna łuska. W latach średnia 2018-2020 miał najwyższy plon ziarna bez łuski, czyli ten tak naprawdę ten najważniejszy element. No i oczywiście niskie wymagania glebowe. To tyle z owsa. Całkiem spora gama odmian pszenicy jarej. W tym roku jest spore zainteresowanie pszenicą jarą. W wielu firmach pszenica jara jest już na ukończeniu. Także polecam zainteresować się, jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem, póki jeszcze jest wybór odmianowy. Wspominana dzisiaj była w pierwszej prezentacji odmiana Aura. To jest tak naprawdę jest odmiana zarejestrowana w klasie A, ale 3/4 parametrów ma tak naprawdę w klasie E, więc pod względem skupowym tutaj nie ma absolutnie żadnych problemów, żeby uzyskać wysokie ceny.
Jest w tej chwili numerem 2 plonowania w Polsce, ale jest jedyną odmianą, która plonowała powyżej 100% wzorca we wszystkich rejonach kraju. Nie było żadnej drugiej takiej odmiany w doświadczeniach PDO coborowskim w 2020 roku. Tabela podobna do tej, którą prezentowałem w Rambo. Tutaj tak naprawdę te szczegóły nas mniej powinny interesować. Chodzi o to, że tu jest plonowanie aury w rejonach i na poziomach. I znowu cała konkurencja, wszystkie te najważniejsze odmiany polskie, zagraniczne, generalnie plonujące niżej niż odmiana Aura. Także tutaj też kolor czerwony pokazuje gorsze plonowanie niż aury. Co jest bardzo istotne, jest to w tej chwili numer 1 w Polsce pod względem odporności na fuzariozę kłosa, prawie 8 w skali 9-stopniowej, co zwłaszcza w latach, kiedy żniwa są przedłużające się i mokre, zabezpiecza nam tą roślinę przed kumulacją mykotoksyn w ziarnie, co też przekłada się na wyższą wartość handlową nasion. Aura już w pierwszym roku po rejestracji została wpisana na listę odmian zalecanych przez Coboru w 6 województwach, także tutaj w tym naszym w Kujawsko-Pomorskim. Co jest ważne, świetnie plonuje także w suchych latach, w doświadczeniach w 2018 roku w Coboru. Wysoka masa 1000 nasion, bardzo dobrą też ma odporność i na mączniaka, i na rdzę żółtą, bardzo dobrą odporność na wyleganie. Odmiana też nowa, też bardzo wysokojakościowa, tak jak tutaj zaznaczyłem, klasa NA, ale inna niż Aura. Jest to odmiana wybitnie tolerancyjna na suszę. Ona jakiś czas temu oczywiście, reagując na to, co dzieje się w klimacie, część programu przestawiliśmy na hodowanie typowo odmian skoncentrowanych na odporności na suszę, bo no, takie są predykcje, że jednak w tym kierunku nasz klimat zmierza, że te susze majowo-czerwcowe będą nas nękać częściej niż optymalny rozkład opadów. I Anakonda to potwierdza. W 2018 roku, to jest ten niebieski słupek, i w 2019 roku uzyskała bardzo dobre wyniki, wszystkie powyżej odmian wzorcowych. Czyli 102% wzorca miała w roku 19, tym ekstremalnie suchym, i nie mniej suchym w 2018 104% wzorca. Wyniki z poszczególnych punktów doświadczeń, tu jeszcze rejestrowych. Proszę zobaczyć, 115, 116 czy 115% wzorca. Tutaj zwłaszcza pas Polski centralnej. Te wyniki są sięgające nawet ponad 110% wzorca.
Podwyższona tolerancja na suszę, wysoka zawartość białka, wszystkie parametry jakościowe z górnej półki i jak na pszenicę jarą, ona ma obniżone wymagania glebowe. Oczywiście tutaj nie można szaleć, nie można jej traktować jako owsa czy pszenżyta i wchodzić z jarą na słabą czwórkę czy piątą klasę, bo to będzie zawsze się wiązało z porażką w przypadku deficytu wody. Ale jeśli mamy troszkę słabsze stanowiska, a planujemy pszenicę, warto zwrócić się ku Anakondzie. Nowa odmiana Fama, też NAA, bardzo wysokie parametry. Podobnie jak Anakonda, stabilnie, zwłaszcza w latach suchych, 18, 19, 102, 101% wzorca. Punkty poszczególne doświadczalne do 114% wzorca w 19 roku. Tutaj też Wielkopolska, rejon największej suszy w tamtym roku. Numer 1 w odporności na mączniaka. Także tak jak Aura miała numer 1 odporności na fuzariozę, tutaj jest wybitnie odporna na mączniaka, 8,5 na 9. Grube, dorodne ziarno jest w tej chwili trzecią najgrubszą odmianą w kraju, jeśli chodzi o masę 1000 nasion. Bardzo wysoka zawartość i białka, i glutenu, także to jest tak naprawdę mocne, mocne E. I co jest ważne, ma 9 na 9, jeśli chodzi o liczbę opadania, a jak wiadomo, im niższa liczba opadania, tym większe problemy przy wypieku chleba. Tu macie Państwo przykład wypieku chleba z pszenicy, która miała zaledwie 62 sekundy, no minimalna wartość to jest 60 sekund, no praktycznie zakalcowaty chleb nie nadający się, nie mający wartości handlowej i optymalna zawartość 250 sekund. Jest to pięknie wypieczony chleb i też takie parametry posiada Fama. Podwyższona tolerancja na suszę potwierdzona w latach suchych, duże, dobre, wyrównane ziarno i stabilne plonowanie. Atrakcja to jest w tej chwili najlepiej plonująca odmiana w Polsce i to na obu poziomach agrotechniki. W 2020 roku równo na A1 jak i na A2, średnio w Polsce to było 108% wzorca, co w wartościach bezwzględnych przekłada się na ponad tonę z hektara więcej w porównaniu do w tej chwili najpopularniejszej odmiany, jaka w Polsce jest uprawiana. Także tona 100 tutaj w porównaniu z odmianą konkurencyjną. Plony w 2020 roku do 114-113% wzorca, czy 115 w rejonie warmińsko-mazurskiego. W 2019 roku, roku suchym, też jak Państwo widzicie, stabilnie wysoko, może tutaj poza rejonem Polski południowo-wschodniej. Jest w tej chwili jedną z najczęściej zalecanych odmian do uprawy w Polsce. W większości województw kraju komisje regionalne przyznały jej pozytywną rekomendację. Numer 1 plonowania, ponadto zawsze w czołówce, 19-18 rok, bardzo stabilna, o bardzo dobrej odporności na choroby grzybowe.
Krótko o gradce. Mamy spory wysyp tych odmian i tak naprawdę czasami można się w nich, <laughs> rolnik może się pogubić. W związku z tym zapraszam zawsze na naszą stronę internetową czy na profil facebookowy, tam troszeczkę szerzej opisujemy te odmiany. Można też oczywiście kontaktować się z nami w celu optymalnego doboru odmian nami czy z naszymi przedstawicielami handlowymi. Pomożemy. Średnio ostatnio rejestrujemy 2-3 odmiany pszenicy jarej, więc rzeczywiście jest tego sporo. Odmiana Gradka, 2018 i 2019 rok, 105%, 100% wzorca w 19. Państwo widzicie też, generalnie prezentuje się lepiej niż odmiany wzorcowe. Będę się powtarzał, tak jak w poprzednich slajdach. Świetne wyniki w suchych latach są efektem przestawienia się hodowli na kierunek odporności na deficyt wody. I stąd też te wyniki z lat 2018-2019 warte są przypomnienia, ponieważ rok taki jak 2020 nie zawsze się powtórzy i tak naprawdę nie do końca możemy liczyć, że w tym czerwcu na początku koszenia zacznie nam padać deszcz. Na co warto zwrócić uwagę? Tutaj ona ma troszkę wcześniejszy termin dojrzewania, więc też fajnie przydaje się do mieszanek zbożowych z owsem czy z jęczmieniem. Generalnie Aura, Anakonda, Atrakcja i Gradka, jeśli przeanalizujemy wyniki doświadczeń urzędowych w ostatnich 3 latach, są to najwyżej plonujące odmiany w swoich klasach. Bardzo krótko o pszenżycie jarym, ponieważ taki gatunek też mamy w ofercie, też hodujemy co roku nowe odmiany. Wchodzi na rynek odmiana o sympatycznej nazwie Gucio, który sam pracuje na swój plon. Stabilne plony pomimo suszy. Znowu mamy 19 bardzo suchy, 18 nie mniej suchy, 101, 105% wzorca. Numer 1 w odporności na obydwie rdze, bardzo wyniszczające choroby, zwłaszcza rdza żółta agresywnie, szybko wchodzi w łan, niekontrolowana może nam naprawdę pozbawić nas większości plonu. 8,8, czyli prawie pełna odporność, czy 8,5 na rdzę brunatną. Dorodne ziarno, jedna z najwyższych mas tysiąca nasion spośród wszystkich odmian w Polsce zarejestrowanych. I na co warto zwrócić uwagę, skrócone źdźbło, niecałe 90 cm, to też zawsze przekłada się troszeczkę na lepszą odporność na wyleganie. Dla tych, którzy
Mareczku, proszę, żebyś tak już się trochę czas się skończył.
2,5 minuty mi zostało na pewno.
Dobrze, super, dzięki.
Tak, no, zdążę, spoko. Ostatnia odmiana, którą omawiam, Hugo, 18-19 rok, numer 1 w PDO, średnia z kraju 105-105% wzorca.
Doskonałe wyniki w suchych latach, zarówno 18, jak i 19. Na co warto zwrócić uwagę, to jest to też doskonała przewódka, czyli odmiana, która może być uprawiana w siewie późnojesiennym, czyli ten połowa listopada i później, nie wymarznie, świetnie sobie radzi, szybciej dojrzeje, będzie miała lepszy plon, lepszą tolerancję na suszę. Proszę Państwa, to od czego zaczynałem i na tym chciałbym też zakończyć. Odmiany hodowli roślin Strzelce plasują się w grupie najlepiej plonujących odmian w swoich gatunkach. Pszenicy jarej Atrakcja była najlepiej plonującą, Aura była numerem 2, pszenicy ozimej Opoka była numerem 2 w klasie A, w jęczmieniu jarym w tej chwili Adwokat i Farmer to jest ścisła czołówka plonowania, w owsie jesteśmy klasą tutaj samą dla siebie, Rambo numer 1, Reflex numer 2, Agent numer 3, ale nawet w gatunkach innych niż zbożowe, takich jak rzepak na przykład, w populacyjnych odmianach Kwazar i Gemini były numerami 3 w naszym kraju. Nie trzeba szukać odmian gdzieś z dalekich zachodnich krajów czy wschodnich, można się spokojnie posilić ofertą polskich odmian, czy to z naszej hodowli, czy innych odmian, czy innych hodowli krajowych. Gwarantujemy najlepsze dostosowanie do polskich warunków uprawowych i jak Państwo widzieli, czołowe plony. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli będziecie Państwo mieli jakieś pytania, proszę też o kontakt przez stronę internetową czy bezpośrednio z naszymi handlowcami. Dziękuję.